Zielona bajka. Pewnego razu Kopciuszek wybrał się do kina w dużym mieście, ponieważ miał dużo czasu do seansu. Robił to, co kopciuszki robią, jak nie mają nic do roboty. Włóczył się to tu, to tam. <clears throat> Włóczęga zaciągnęła go na dziwną uliczkę. Była to ulica latarni, na której nie świeciła się żadna latarnia. W bramach, przejściach stały kobiety. Był jesienny wieczór. Kopciuszek w ciepłym płaszczu i z torbą na ramieniu wyglądał co najmniej dziwnie i dziwnie tam się czuł. Być może właśnie to spowodowało, że kiedy zatrzymał się samochód, Kopciuszek wsiadł do niego, chociaż rozumiał już, gdzie się znalazł i gdzie jedzie. Mężczyzna, który ją zabrał, nie był księciem. Był młody, ale już dojrzały, trochę otyły, dosyć bystry. Miał półdługie, ciemne, przetłuszczone włosy. Nie wie, gdzie dokładnie pojechali, ale był to motel czy hotel. Chyba go tam znano. Twierdził, że ma na imię Maciek. Odbyli stosunek, którego Kopciuszek nie pamięta, więc chyba nie było czego pamiętać, ani na plus, ani na minus. Nie chciała kasy, nie była przecież taką dziewczyną. Była do usług za darmo, jak to Kopciuszek. Jednak Maciek zapłacił jej. Chyba pierwszy raz ktoś Kopciuszkowi dał pieniądze za coś, co zrobiła. Dotychczas wszystkie podarki przechwytywała macocha z siostrami. Seans odbył się bez Kopciuszka. Dziś już nie pamięta, na jaki film miała pójść, bo ten, w którym wzięła udział, był dużo bardziej interesujący, pouczający i jeszcze dostała za swoją rolę gażę. Koniec.